Dzień dobry, witam serdecznie Państwa w następnym odcinku Totalna Biologia bez tajemnic. Dzisiaj zajmiemy się takim konfliktem jak arterioskleroza, inaczej stwardnienie tętnic. Polega na pogrubieniu ścian i zmniejszeniu elastyczności średnich lub dużych tętnic. Jest konsekwencją naprawy tętnic. Pamiętaj, że poprzez tętnicę krew podróżuje z serca do kończyn, symbolicznie znaczenie opuszczenia domu, by iść do pracy, by z kimś się spotkać, by rozpocząć związek uczuciowy. Konflikt niemożności wyjścia z domu, pójścia do pracy, pokochania kogoś. Każdy przypadek jest inny. Zadaniem terapeuty jest pomóc klientowi w odkrywaniu źródła jego programów w oparciu o jego przeszłość. Artretyzm, zapalenie stawów. Jest to faza zdrowienia konfliktu poczucia niskiej wartości. Ból pojawia się po rozwiązaniu konfliktu wieczorem bądź po dodatkowym wysiłku. Stany zapalne najczęściej pojawiają się w obrębie kończyn. Ponieważ stawy odgrywają kluczową rolę w poruszaniu się, odczuwamy w nich silniejszy ból niż gdzie indziej. Ze względu na osłabienie musimy być czujni, aby uchronić się przed nawrotem choroby, który niesie kolejne poczucie obniżenia wartości i kolejny ubytek zdrowia, co z kolei ponownie nas umniejsza we własnych oczach. W ten sposób tworzy się błędne koło, ponieważ każdy nowy nawrót konfliktu powoduje silniejsze objawy artretyzmu. W fazie zdrowienia znów pojawia się stan zapalny i zwiększa się obrzęk. Tkanka chrzęstna porowacieje. Chory nie przerywa pracy mimo bólu, co skutkuje deformacją stawów. Konflikt obniżenia własnej wartości słabszy niż w przypadku choroby kości czy białaczki, związany symbolicznie z miejscem, w którym chrząstka została zaatakowana, jak w przypadku wszystkich chorób reumatoidalnych, ale mający wydźwięk związany z innymi ludźmi. Widzimy lub obawiamy się, że zobaczymy, jak naszym dzieciom coś się trudnego dzieje, jak im się nie udaje, albo jak przytrafia im się coś złego. Inni ludzie służą nam za punkt odniesienia. Są naszym oparciem, podstawą naszej wartości. Jeśli oni się załamią lub obawiamy się tego, pojawia się konflikt obniżenia naszej własnej wartości. To, co się przydarza albo może się przydarzyć komuś innemu, Przyswajamy tak, jakby przydarzyło się to nam. Konflikt, stres odbierany jest jako silny, intensywny, ostry, gwałtowny. Ważny jest też aspekt działania, walki, zmagań, odmowy pogodzenia się z sytuacją. Kobieta, która martwi się o dzieci, męża, przyjaciół, co będzie, jeśli coś im się stanie. Inni ludzie, dzieci, mąż stanowią jej punkt odniesienia, podstawę jej poczucia wartości. Boi się niepowodzeń, wypadków, wszystkiego, co mogłoby im zaszkodzić. Jeśli coś im się nie uda, poddadzą się albo ulegną wypadkowi, wywoła to u niej konflikt obniżenia własnej wartości, tak jakby była to jej wina. Jeśli doświadczanie konfliktu jest bardzo silne, intensywne czy gwałtowne, w jego następstwie może pojawić się artretyzm, silne bóle pojawiają się wieczorem kilka dni po konflikcie. Nasilają się w nocy i przy zwiększonym wysiłku. Miałam kiedyś taką sytuację na ustawieniach. Pani miała reumatoidalne zapalenie stawów i na ustawieniach wyszło, że jest połączona z jakąś kobietą z rodu, której wypadło dziecko. I to było powodem artretyzmu w rękach. Artropatia łuszczycowa. Fundamentalny konflikt podwójnego oddzielenia rozłąki połączony z atakiem na integralność oraz utratą poczucia własnej wartości. Od momentu rozstania rodziców czuję się bardzo samotny i zdany tylko na siebie. Jestem zagubiony. Moi rodzice pragnęli tylko seksu, nie mnie. Moi rodzice nie mogli osiągnąć kompromisu. Artroza, choroba zwyrodnieniowa stawów. Ból nie ma dużego nasilenia. Konflikt jest stosunkowo słaby, gdy przechodzi w podostry stan przewlekły. U podstaw artrozy leży pojęcie beznadziei i przytłoczenia czymś. Konflikt biernego doświadczenia poczucia obniżonej wartości, odzwierciedlający znaczenie odpowiedniej części ciała. Arytmia. Odchylenie od prawidłowego rytmu serca lub oddechu. Przytłoczenie jakimś poleceniem, rozkazem, nerwy, które trzeba lub nerwy na kogoś, który trzeba wykonać, pochodzący od zwierzchnika, z którym zdecydowanie się nie zgadzamy. Problem z rytmem to się równa problem z czasem, organizacją czasu.
Aspołeczna postawa w przedszkolu. Pewna czteroletnia dziewczynka w przedszkolu nie bierze udziału w żadnych zajęciach. W domu natomiast cały czas śpiewa i tańczy w swoim kąciku. Kiedy matka dziewczynki była w ciąży, ojciec pracował jako kierowca na trasach międzynarodowych. Nudził się w samotności, więc śpiewał na cały głos piosenki, które grano w radio. W domu robił to samo, ale jego żona nie mogła tego wytrzymać i kazała mu siedzieć cicho, aby nie zagłuszał prawdziwych wykonawców. Dziecko w łonie matki przyjmowało te uwagi tak, jakby były skierowane do niego samego. Tak jak wszystkie inne wypowiedzi dotyczące mnie, ciebie, nas. Później więc dziewczynka swobodnie śpiewała sama, ale nie chciała tego robić przy innych. Gdy wyjaśniono jej tę sytuację i zrozumiała, że polecenie matki było skierowane do ojca, a nie do niej, zachowanie dziecka w przedszkolu poprawiło się z dnia na dzień. Astma. Dwa najczęstsze konflikty. Chciałbym być gdzie indziej niż jestem. Chciałbym być jednocześnie w dwóch różnych miejscach. Przyjrzyj się wszystkim przypadkom zdrady czy związków pozamałżeńskich w historii rodziny, które faktycznie miały miejsce albo były przedmiotem poważnych rozważań. Istotne jest zwłaszcza to, co działo się w projekcie celu. Astma oskrzelowa. Chcę i nie chcę zawładnąć przestrzenią wokół siebie. Lęk w obrębie terytorium. Przerażony chłopiec, który widzi, jak ojciec bije matkę. Dziecko, w którego pokoju poruszają się przedmioty. Astma i duszność krtaniowa. Gdy dominuje główny ludzki konflikt związany z terytorium, pojawia się astma oskrzelowa. Gdy dominuje strach, to krtań. Astma krtaniowa. Wolę własne powietrze od powietrza innych. Chcę tego, czego nie ma, a nie chcę tego, co jest. Astma ze zwiększonym wydzielaniem śluzu. Strach przed śmiercią z braku powietrza. Astygmatyzm. Rozmazanie widzianego obrazu na skutek zaburzenia kulistości oka. Nie chcę już okazywać swojego cierpienia. Konflikt posiadania niejasnego obrazu kogoś lub czegoś, albo bycia przez kogoś zwiedzionym. Jednocześnie kocham go i ją nienawidzę. Mój cel jest jasny. Lubię, kocham. I niewyraźny, zamglony, nienawidzę. Konflikt zniekształcenia rzeczywistości. Nie przyjmuję rzeczywistości takiej, jaka jest. Moja idealna wizja jest odległa od rzeczywistości. Lepiej nie dostrzegać szczegółów. Nie mogę pokazać, że mnie to dotyka. Nie chcę pokazać innym, że cierpię. Wszystko zniosę. Rozwiązaniem jest przyjąć rzeczywistość taką, jaka jest.
Idealizuję swojego ojca, ale za nic nie chcę być taki jak on. Kocham swojego ojca i nie znoszę go. Oczy przekazują niewyraźny obraz, ponieważ ta osoba nie jest już na piedestale, ani też na dnie, tylko gdzieś pomiędzy. Wypowiedzi związane z astygmatyzmem. Zmieniam zdanie na jego temat. Jestem do niczego. Świat musi się zmienić. Chciałbym zmienić swoją osobowość. Nie jestem dla nich wystarczająco dobry. Żałuję, że się urodziłem. Chciałbym wymazać swoją przeszłość. Ojciec mnie rozczarowuje, żona mnie zdradza. Nic już nie będzie takie samo. Astygmatyzm i krótkowzroczność. Krótkowzroczność to wada wzroku powodująca, że obiekty znajdujące się blisko są widziane prawidłowo, ale te bardziej oddalone wydają się rozmazane. Pięcioletni Kevin trafił do nowej rodziny. Jego nowy przyrodni brat uderzył go i powiedział, że mama i tata nie są jego prawdziwymi rodzicami. W następstwie tego wydarzenia u Kevina pojawiają się astygmatyzm połączony z krótkowzrocznością. Chłopiec bał się swojego przyrodniego brata, groźba ciosu nadchodzącego z bliskiego otoczenia wywołuje krótkowzroczność, a uczucie, że jednocześnie kocham brata i nienawidzę go, astygmatyzm. Aby Kevin wyzdrowiał, jego przyrodni brat musiał obiecać, że nie będzie już go dręczył i że podzieli się z nim miłością rodziców. Autyzm. Trzeba zgłębić wiele różnych aspektów, wszystko jest względne. Rodzice powinni pamiętać, nie ma winnego, nie ma winy, nie ma ofiary. Autyzm to przeniesienie zjawiska czarnej dziury, do której światło wpada, ale już nie wychodzi. Do chorego na autyzm docierają słowa, ale żadne od niego nie wychodzi, jeśli w ogóle się nie komunikuje. Czy ma to związek z rodzinną tajemnicą, na przykład, które dziecko jest nieślubne. Schizofazja, zaburzenie mowy polegające na braku logiczności wypowiedzi, wymieszaniu słów i ich znaczeń. Możliwy też jest brak rozumienia mowy. W autyzmie też są takie konflikty jak brak komunikacji w klanie rodzinnym trwający od ponad 4 pokoleń. Dla doktora Hamera konflikt błękitnego strachu z jednoczesnym konfliktem urazy. Strach to krtań. Uraza wiąże się z pęcherzykiem żółciowym. Należy więc zbadać konflikty związane z pęcherzykiem żółciowym, ale również przewodami trzustkowymi.
i wątrobowymi zbudowanymi z tkanki ektodermalnej oraz ektodermalnej żołądkiem. I teraz pęcherzyk żółciowy to złość, gniew, uraza, trzustka, wstyd, hańba, jakie dziecko nie ma nazwiska po ojcu, niesprawiedliwy podział majątku. Wątroba to jest brak jedzenia, miłości, szacunku, uznania, niesprawiedliwy podział majątku, kto w historii rodziny umarł z głodu lub z powodu choroby wątroby. Autyzm to czarna dziura. Chory przyciąga wszystko, ale nic nie oddaje. Zabiera życie wszystkim wokół, ponieważ nie ma własnego. Przybłędna, nieślubne dziecko w historii rodziny. Ucieczka od wielkiego cierpienia około pierwszego, drugiego roku życia. Cierpiący na autyzm jest zablokowany na poziomie umysłowym. Sprawdza w umyśle, co może powiedzieć, sprawdza, czy to, co ma do powiedzenia, jest właściwe, poprawne, inteligentne i tak bez przerwy. Projekt doskonałości skazanej na porażkę, na śmierć. Sugestia jest poprosić jedno lub oboje rodziców, by od czasu do czasu zaśpiewali coś, fałszując, by dziecko zarejestrowało, że doskonałość nie jest konieczna. Brak komunikacji werbalnej dotyczy sfery zakazanej, tajemnicy. Wygnaniec, inni są źle przyjmowani, chcę ich zabić. Zazdrość wobec rodzeństwa. Do zbadania wściekłość, gniew, uraza. Konflikt genealogii. Nie wolno mi mówić albo robić nic, jeśli nie będzie idealnie. Nie wolno mi wyrażać niedoskonałych myśli. Rodzic wymaga perfekcji, wszystko musi być doskonałe. Dlatego nic nie mówię, wszystko zamykam w swoim wnętrzu, niczego nie wypuszczam. 3 lub 4 pokolenia wychowują się na zasadzie wszystko musi być idealnie, bo inaczej dostaniemy lanie. Ważne jest, by zająć się objawami rodzinnymi. Dziecko znajduje się w czarnej dziurze. Trzeba wyjaśnić mu, co zdarzyło się w jego rodzinie, w jego przeszłości. Na dzisiaj już skończę. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia wkrótce.